<clears throat> Dzień dobry. Dzień dobry, <laughs> moi subskrybenci, oglądacze, pozytywnie oglądacze. Okej. Okay. Siedzę sobie na, że tak powiem, ganku mojego domu. Raniutko. Mm, przepraszam. Oj, nie raniutko. Już tyle czasu zmitrężyłam. Dochodzi dziesiąta. Słoneczko już wyszło poza moje sosny. W tej chwili jestem zakryta cieniem a, mojej, a, mojej, jak to się nazywa, curly willow, czyli brzozy, brzozy z kręconymi gałęźmi i listkami. Ok, jestem schowana troszkę w cieniu. No i tak sobie kontempluję te, te moje poprzednie e, nagrania i czas na to, żeby pokazać, co mnie fascynuje mm, mm, w filipińskich, polskich kanałach. Otóż dzisiaj e, pokażę Wam, mam nadzieję, że mi się uda, bo w dalszym ciągu raczkuję w tym całym e, vlogowaniu. E, moje najnowsze odkrycie um, <sighs> to jest Piotrek i Malu. E, wyspiarskie przygody Filipiny. A dlaczego postanowiłam dać mój, że tak powiem, maksymalny support? Dlatego, że ci młodzi ludzie są bardzo serdeczni, są bardzo pozytywni i naprawdę inspirują, tudzież mogą być inspiracją dla innych na Filipinach, którzy strasznie tam, znaczy może nie strasznie, ale narzekają i ciągle są tacy Jakby, nie wiem, nie chcę powiedzieć nieszczęśliwi, ale niespełnieni. O, bo kupę z nich to ludzie, którzy myśleli, że jak zaczną vlogowanie z egzotycznego kraju pod tytułem na przykład Filipiny, gdzie jest najwięcej, najwięcej tych kanałów, myślę, to w porównaniu z tym, co ci młodzi ludzie w tej chwili prezentujący się just, no, no, świeżo, miesiąc może, naprawdę mogą świecić przykładem innym a widzom, innym na Filipinach, a widzom pokazują raczej, starają się pokazywać ten, tą, tą pozytywną stronę y, życia na Filipinach. Dlatego urzekli mnie Piotr i Malu y, i po prostu no, kibicuję im jak najbardziej mogę. Dlatego, że jeśli oni, ich kanał, który otworzył Piotr, pójdzie w eter, to będzie widzialny dla innych, ponieważ oglądacze, widzowie nie zawsze dają łapeczki, nie zawsze, nie zawsze subskrybują, tudzież na pewno mniej pokazują innym, czyli robią ten share. Ja to robię powiedzmy co trzeci film z jakimś e, oryginalnym, e, oryginalną treścią. Daję na swojego Facebooka. Nie mam tam dużo friendów, bo to wiecie, Facebook. W każdym razie daję na Facebook powiedzmy co trzeci film, no i mam nawet łapeczki, to znaczy, że ktoś oglądał. Podejrzewam nawet, że z moich stu sześćdziesięciu przyjaciół facebookowych chyba dwoje lub troje dało subskrypcję Piotrowi i Malu. Także no działa. Mniej czy więcej, ale działa. To, to, to jest po prostu taka, wiesz, wiecie, wdzięczność tym, tym oddana tym ludziom za, za to, że poświęcają czas, nagrywają i pokazują nam Um, inną stronę, że tak powiem, życia na Filipinach. Porównując do dotychczasowych um, kanałów, które ja obserwuję. No i w tej chwili postaram się zaprezentować z mojej tej kamery, na którą w tej chwili patrzę, i mój telefon, który
It's so everywhere is so safety, like a Davao, like a Cagayan, like
Yes.
mam tu przed sobą.
a General Santos.
Więc
Wszędzie jest, no wszędzie
Safe.
odwrócę kamerę.
jest bezpiecznie, także e, to, co tam te różne takie historie, no to macie tutaj z pierwszej ręki. Ja też tutaj jestem od maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc ja czuję się tu doskonale. Jestem w górach. To są góry tu, gdzie rebelianci oni powinni być, gdzie te małe wioski są. Wszyscy są uśmiechnięci, wszyscy chcą się napić z tobą a, rumu i, i naprawdę jest, naprawdę jest bezpiecznie. Well, you have a nice t-shirt.
Yes, someone gave it to me. Maybe the one that gave it to me is so in love with me.
Mm, maybe, maybe. It's a pasalubong, yeah?
Yeah, pasalubong from you.
No, to jest, to jest pasa, pasalubong z Polski, no to w całej rodzinie przywiozłem właśnie koszulki z Polski i z tyłu jest o, Team Bakiali, bo to nazwisko rodowe, że tak powiem, Malue i Partida Bakial, mamy i taty.
Dziękuję, kochanie.
No i wszyscy chodzą tutaj dumnie po, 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 po moim barangaju z koszulką z godłem Polski, także nie ma problemu.
Super, super.
No dobra, no to thank you so much for interview, Malu Bakial.
You're welcome.
Yeah, I hope so it's uh, cheap. <laughs>
You have to pay more.
Okej, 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 okej.
<laughs>
To dziękujemy bardzo i łapki w górę, subscribe, please.
Thank you so much for watching.
Okay. Bye bye.
Bye.
No i tak to. No. No i tak to. Proszę, jacy pozytywni, weseli. Um, owszem, powiedzieli, dajcie łapki w górę, yy, zasubskrybuj. Co nie jest dziwne, dlatego że jeżeli ktoś ma ambicje na to, żeby rozwinąć ten kanał, swój kanał, to, to zapyta o support, tak? Nie ma co się dziwić. Także y, bardzo polecam, bardzo pozytywni, serdeczni, weseli, no i mają te plany jakieś. No, Malu jest a, naprawdę a, bardzo, że tak powiem, do przodu z planowaniem. Ona nie siedzi na miejscu i nie czeka na to, żeby zostać mamusią i przywiązać Piotrusia do siebie, tylko jeszcze wnosi w ten związek Właściwie ja nie wiem, czy ja powinnam tak to powiedzieć, dlatego że Piotr jest tym wizytorem u niej w jej domu. On wkłada bardzo dużo pracy w tej chwili z różnych powodów, prawda? Czy to będzie uczucie, czy w głowie jakieś plany na przyszłość pozytywne, mam nadzieję, bo dziewczyna jest warta, to jest, kurczę, kurka, która znosi złote jajka. <laughs> A jak zobaczycie, to ona ma cudowny kurnik. Ja jestem po prostu w szoku, jak można mieć wspaniały mały kurnik, w którym istnieje totalna czystość, dbałość. No i te jaja po prostu się niosą. A ona jest tym złotym jajem przede wszystkim dla Piotra, tak myślę. Więc Piotruś, myśl, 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 kochany, bo ona jest naprawdę super. No i generalnie z tego więc powodu e, promuję ten e, kanał. Mają długą drogę przed sobą, ale myślę, że jeśli nie odbije woda sodowa, jak już poleci tam ileś tysięcy subskrybentów i nie, nie będą patrzeć na to, że zostali gwiazdorami YouTube'a, jak to niektórzy mają niestety. Najpierw a, kupę ludzi po prostu jest skromna, um, przyjemna do oglądania i taka um, starająca się być pozytywną osobą. A potem, jak już pójdą subskrypcje po takim pokazywaniu się, no to kurczę, pióra pawie obrastają dookoła, kurde, i zaczynają puszyć się, że mnie się wszystko należy, bo ja jestem gwiazda, bo ja tyle czasu poświęcam, tyle pokazuję, to powinniście mi, hmm, mi, mnie wspomagać, pomagać. Okej? No, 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 no. Nie, moi drodzy, nie tędy droga. Jeśli komuś odbije woda sodowa do głowy, to od razu to widać na ekranie i nie robi się ciekawie. Po prostu nieciekawie. Więc Mm, jeszcze raz. Z mojej werandy, czy jakkolwiek to nazwać, rano, w szlafroku jeszcze, ja. Ja jestem wczesna emerytka, nie muszę się nigdzie spieszyć, także mm, pozdrawiam z tego mojego ganku w Kanadzie z rana. Dla mnie to jest rano jeszcze. <laughs> Tym bardziej, że po prostu nie śpię od paru miesięcy dobrze i mam przerywane noce, więc dla mnie to jest rano. Pozdrawiam. Ściskam wirtualnie. <laughs> Trzymajcie się ciepło, do następnego. Pa, pa.